Od dawien dawna wiadomo, że Polacy nie gęsi, lecz swój język mają. Zaś mieszkańcy Legionowa posiadają nawet związaną z tymi ptakami tradycję. Na razie niezbyt wprawdzie długą, ale od czegoś przecież trzeba zacząć. Póki co w przeddzień Narodowego Święta Niepodległości miejski Festiwal Gęsiny odbył się po raz siódmy. W D P D Arenie i jej okolicach trudno było tego nie zauważyć.
Ładna pogoda, piękne święto radosne odzyskania niepodległości. Już pewna tradycja, bo to już wiele razy się spotkaliśmy i na dworcu, ale tu ze względu na te, to, że impreza rzeczywiście cieszy się dużą popularnością, arena jest najwygodniejsza, jest i teren przed, jest i w środku. Nową rzeczą ze względu na stulecie miasta, stulecie nadania nazwy jest zaproszenie zespołów z miast partnerskich. Mamy dzisiaj zespoły i z Gruzji, z miasta Borżomi, i z Ukrainy Kowel, i z Carnikawy, z Łotwy. Także bardzo atrakcyjne, bardzo fajne, mnóstwo mieszkańców, którzy też mogą kupić takie wyroby regionalne, wyroby, których na co dzień nie można dostać w Legionowie.
Do przewodniego motywu imprezy pasowała nawet jej część artystyczna, ta przeznaczona dla najmłodszych uczestników. Przedstawienie o Kasi, co gąski zgubiła, dzieciaki obejrzały z wypiekami na twarzach. Pojawiły się one też na licach wielu legionowian, gdy już odstali swoje w kolejce i udało im się posilić serwowanym przez organizatorów gorącym rosołem z gęsi.
Rozdajemy zupę za darmo, w związku z tym nie wiem, czy to jest jakiś kokosowy interes, ale na pewno wracamy do tej zapomnianej w okresie komunizmu przedwojennej tradycji, kiedy na świętego Marcina była gęsina. Także na, na pewno wielokrotnie więcej to mięso było trochę zapomniane, trochę niedostępne. Budujemy, odbudowujemy tą starą, piękną polską tradycję.
Pomagając przy okazji hodującym gęsi krajowym przedsiębiorcom, jakości oraz wyjątkowości swego drobiu są oni pewni w stu procentach. Nieważne, czy mięso występuje pod postacią półgęsków, pasztetu czy smalcu.
No na pewno ma inny smak, to tam każdy to rozróżni, wiadomo. No i przede wszystkim gęsina jest bardzo zdrowa. Wiadomo, dużo się o tym mówi. Smalec z gęsi, prawda, ma dużo takich zalet zdrowotnych. No, kto się interesuje zdrowym odżywianiem, na pewno korzysta dużo z gęsi, dużo je.
Właściwe jej przygotowanie to ponoć, jeśli wierzyć hodowcy, żadna filozofia.
To nie wymaga dużej, zbytniej specjalności. Wystarczy, wie pan, teraz można, wystarczy włączyć internet, spojrzeć w, w Google i wiadomo, można naprawdę przyrządzić się różne rzeczy.
Niedzielna impreza w ogóle różnorodnością stała. Obok mnóstwa kulinarnych przysmaków, nie tylko zresztą z gęsi, jej goście mogli na przykład odwiedzić mini miasteczko dawnych rzemiosł, a ci o zacięciu artystycznym wziąć udział w warsztatach wycinanek, haftów i kotylionów. Na scenie też dominował folklor. Po wspomnianych przez prezydenta zespołach z miast partnerskich Legionowa wzięła ją we władanie śląska grupa Fest i okazało się, że jej muzyczno-kabaretowa propozycja może się sprzedać także na Mazowszu.
Taką dziś robota mam, Janczek już od dawna chciał.
Choć zawodów wiele jest, lepszy plan nie jest.
Muzyczną gwiazdą siódmego Festiwalu Gęsiny był zespół Future Folk. Trójka żywiołowych górali z rozruszaniem publiczności poradziła sobie błyskawicznie i do artystycznej części całej imprezy dodała trochę wyrafinowanych przypraw.
Hej, hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch jest piękny. Hej, hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch jest piękny. Hej, hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch jest piękny. Hej, hej, twarda skała. Hej, hej, skała pęknie, a zbójnicki duch jest piękny.